Śledząc komunikaty wojenne, nieodparcie nasuwa się stwierdzenie, że wojna utknęła. Nawet Rosjanie w swojej propagandzie nie są w stanie przekazać informacji, w których mogliby stwierdzić, że postąp- mają postępy w swoich operacjach wojennych. Oznacza to, że wojna na Ukrainie weszła w nową fazę, w wojnę na wyczerpanie, a jej niestety obrzydliwym elementem jest rozpoczęcie terroru ludności cywilnej poprzez ostrzał obiektów cywilnych, niszczenie infrastruktury, takie jak elektrownie, wodociągi, yy, <clears throat> miejsca, w których yy, znajduje się paliwo, czyli bazy paliw. To jest rzecz, która wskazuje na to, że chodzi o to, by złamać wolę obrońców. Generalnie rzecz biorąc, celem będą teraz cywile. Od woli walki zależy to, jak się dalszy etap potoczy. Nie tylko same zasoby o tym zdecydują. Zatem rodzi się pytanie, czym jest wojna psychologiczna? Coś, o czym my zapominamy, że w ogóle występuje w każdej odsłonie od czasów najdawniejszych. Ja nazywam się Piotr Zych, zapraszam do Polityki Wielkich Obszarów, zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Rosjanie utknęli. To jest już fakt ewidentny. Oznacza to, że teraz rozpocznie się inny etap, tak jak już wspomniałem, zdecydowanie bardziej brutalny, w którym będzie próba przymuszenia, złamania woli ludności cywilnej, żeby zaprzestała swojego oporu. Chodzi o to, żeby ich złamać, przestraszyć, po to, żeby pokazać, że na nic jest cały heroizm i ofiary, które zostały poniesione do tej pory. Wojna psychologiczna w tym momencie będzie miała bardziej zdecydowane znaczenie niż do tej pory, choć jeżeli popatrzymy na to, co jest wynikiem tych sześciu dni nieudanych rosyjskich operacji, to w dużej mierze odwołamy się wtedy do tego, czym jest wojna psychologiczna. Ale wojna psychologiczna nie jest czymś, co zaczyna się wraz z działaniami wojennymi. Nie można zaprojektować sobie pewnej określonej strategii, jeżeli baza wyjściowa jest po prostu spróchniała. Widzimy to na przykładzie, kiedy porównamy, co jest po stronie rosyjskiej, co jest po stronie ukraińskiej. Ukraina jest zmobilizowana, w dalszym ciągu gotowa do dalszych poświęceń, nieustępująca. Rosja wręcz przeciwnie, zaczynają się powoli rozwijać różnego rodzaju problemy wewnątrz samej Rosji na skutek powoli postępujących sankcji, które zostały wprowadzone, zaczynają być wprowadzane przez kraje natowskie.
Mało tego, jedna z tych informacji jest też taka, że Chiny rozważają zaprzestanie importu z Rosji węgla, który jest jednym z trzech głównych surowców, <clears throat> które Rosja sprzedaje i pozyskuje stąd pieniądze na swój rozwój, na swoje siły zbrojne. Nie wiem, czy tak się wydarzy, czy to jest jakiś rodzaj gry Chin z Zachodem. Niemniej punktem kluczowym jest to, kiedy wojna psychologiczna przynosi oczekiwany skutek. Na wojnę psychologiczną składają się dwa elementy. Element podstawowy, zasadniczy, kulturowy, wynikający z tego, co dziś określamy wojnę kultur. Nie da się ludzi, którzy są zdeprawowani, ludzi, których własne państwo niespecjalnie obchodzi, zmobilizować na dłuższy i większy wysiłek niż chwilowy nastrój wynikający z tego, co popłynie przez główne przekazy medialne. Ukraina jest tego bardzo dobrym przykładem. W dwa tysiące czternastym roku, kiedy Rosja rozpoczęła wojnę z Ukrainą, zajmując Krym, zajmując Donbas i Ługańsk, generalnie rzecz biorąc nie tylko bez oporu, ale wręcz przeciwnie, ze współpracą tamtejszych jednostek samorządowych, wojskowych, policyjnych. I dopiero reakcja z wewnątrz Ukrainy po przeprowadzeniu pewnych czystek w centrali sił zbrojnych mo- możliwa była reakcja taka, żeby powstrzymać rozmiar tej katastrofy. Ludność cywilna jak najbardziej przyłączyła się do tej zmiany, wzięła udział w referendach potwierdzających oderwanie się od Ukrainy. Działo się tak dlatego, że do tego momentu główna tożsamość, którą Ukraińcy identyfikowali, ich pamięć, tradycja była związana z Wielką Wojną Ojczyźnianą, czyli z wydarzeniami drugiej wojny światowej, kiedy ponieśli wspólnie z Rosjanami olbrzymią daninę krwi za przepędzenie niemieckich najeźdźców. I to spajało w dużej mierze pokolenia Ukraińców, dlatego dla nich było wszystko jedno, Kijów czy Moskwa, generalnie rzecz biorąc ta sama rodzina. Rok dwa tysiące czternasty jest przełomowy z dwóch powodów. Pierwszy, który zależny był od rządu Ukrainy, który zaczął zmieniać podejście do polityki historycznej, do polityki kulturowej, tożsamościowej Ukrainy, zaczął identyfikować publicznie interesy Ukrainy, zaczął szukać punktów, w których Ukraińcy mogą zacząć się czuć wspólnotą. Faktem jest, że z polskiej perspektywy wiele tych rzeczy tutaj odnajdywanych są błędne, ale też widać pewne niewielkie, co prawda, postępy, które może nabier-, przybiorą na sile poszukiwania tej wspólnoty, ukraińskiej, która zakorzeniona jest w drugiej Rzeczpospolitej, w pier- w pierwszej Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Zobaczymy, co z tego będzie. Faktem jest, że dzisiaj Ukraińcy są gotowi oddawać życie, tracić majątki po to, żeby ocalić Ukrainę. Ocalić swój sen, bo nastąpił drugi fakt, który akurat nie był związany z zamierzeniami rządu w Kijowie, a mianowicie Ukraińcy wyjeżdżając za pracą, za chlebem w dużej mierze do Polski, przez którą przewinęło się parę milionów Ukraińców, tylko trzydzieści procent z nich zostaje tutaj na stałe. Czy to się jeszcze zmieni? Trudno to powiedzieć. W każdym bądź razie nie oznaczało to, że z każdą falą przyjeżdżających tutaj Ukraińców to była ta sama grupa, która była poprzednio. Ukraińcy na własne oczy zobaczyli, jaki jest porządek ukraiński powiązany z Moskwą i jaki jest porządek polski. I od tego momentu, czym dłużej tutaj przebywali, czym więcej poznawali, jak wygląda w Polsce, zaczęli chcieć, aby na Ukrainie było jak w Polsce. To się może wydawać z polskiej perspektywy kuriozum, ponieważ my nieustannie jesteśmy skupieni na różnego rodzaju dysfunkcjach państwa, problemach, walkach wewnętrznych. Natomiast nie potrafimy siłą rzeczy popatrzeć na dystans, kiedy się przygląda temu cudzoziemiec, szczególnie taki, który jest z Ukrainy, <clears throat> w związku z czym widzi tą kolosalną różnicę. I nie tylko tą różnicę, którą widać poprzez chodniki, ulice, nowe domy, ale również poprzez miejsca pracy i panujący tutaj porządek, ład i poczucie bezpieczeństwa. Zatem chodzi o to, aby było jak w Polsce. Nie chodzi o to, że Ukraina ma się stać drugą Polską, chodzi o to, że chcą żyć w taki sposób, w jaki my żyjemy. Rosja nie ma tej propozycji i to jest baza, na której Ukraina mogła zbudować swoją politykę, swoją y, wojnę psychologiczną z Rosją. Ta wojna w dużej mierze w pierwszym okresie była skierowana do wewnątrz, do wewnętrznej mobilizacji. Mobilizacji, której tak zabrakło w czternastym roku. I w czternastym roku nie była możliwa mobilizacja taka, jaka jest dzisiaj. Druga sprawa jest związana z tym, że wojna psychologiczna oprócz tego filaru kulturowego, tej zmiany poczucia tożsamości, identyfikacji własnych interesów z interesem państwa, związana jest z aspektami wojny informacyjnej. Wojna informacyjna w pierwszym swoim celu ma dezinformację polegającą na tym, żeby przeinaczać fakty, tworzyć zupełnie nowe, zmyślone i je szeroko propagować. One są z kolei w kontekście psychologicznym układane tak, aby trafiały głównie w empatię ludzi ją odbierających, po to, żeby zmiękczać wolę oporu, żeby poszukiwać tak zwanych ludzkich odruchów, które de facto są manipulacją zmierzającą do tego, aby osłabić wolę walki. To jest cel wojny informacyjnej, a zarazem wojny psychologicznej.
Dobrym przykładem takiego, takiej manipulacji jest ostatnio krążący po necie mem, który pokazuje nam prezydenta Zełenskiego w dwóch odsłonach. To są te same zdjęcia, jedne ponoć zostały wykonane przed roz-, wznowieniem wojny przez Putina, drugie w trakcie, kiedy Kijów stawia opór. Sugestie stąd wypływające są takie, że oto jest poszukiwanie prawdy, że jesteśmy przez prezydenta Zełenskiego okłamywani i że go nie ma tam, gdzie on ma być. Ja rozumiem z jednej strony ten ludzki odruch, żeby się dowiedzieć, jak rzeczy się mają, ale z drugiej strony właśnie problemem jest to, że kiedy oglądamy zdjęcia z wojny, to bardziej traktujemy to jako reportaż, czyli coś, co nam opisuje w miarę konkretne sytuacje i nie rozróżniamy tego, że to jest teatr, to jest właśnie wojna psychologiczna, której głównym celem jest mobilizacja i demobilizacja. Takie zdjęcie właśnie ma wywoływać efekty e, związane z, demobiliz- z demobilizacją i nie ma znaczenia, jaki jest stan faktyczny tych zdjęć i kiedy one zostały zrobione. Na zdrowy rozum przecież nie można informować na bieżąco, gdzie znajduje się prezydent Zełenski. Niezależnie od niego, w każdej innej wojnie jest dokładnie to samo. Nie ma możliwości, bo to jest głupie, przekazywać informacje drugiej stronie, gdzie znajduje się mózg całych operacji politycznych i wojskowych. Miejmy to też na uwadze. Druga odsłona, już nieporównywalnie bardziej skomplikowana, to jest z kolei rzecz, która jest bardzo mocno zakotwiczona między innymi w wojnie kulturowej. To jest informacja, która została zbudowana na podstawie dwóch zdań z długiej wypowiedzi, która została okrojona tylko do tych dwóch zdań studenta, który wędrował z Kijowa, studiował w Kijowie, pochodzącego z Afryki, który mówił bardzo krytycznie o tym, w jaki sposób był traktowany. To jest wypowiedź jednoznaczna pod tym względem. Natomiast została ona opatrzona komentarzem, że to się dzieje w Polsce, że to jest traktowanie przez Polaków uchodźców z Ukrainy, których już na dzień dzisiejszy przyjęliśmy pół miliona. Ta informacja została rozpowszechniona przez jeden z najbardziej rozpoznawalnych koncernów medialno-radiowych i dopiero po interwencji najwyższych władz, ten koncern jest z zachodu, udostępniono cały komunikat, całą wypowiedź tej osoby. I tam z tej wypowiedzi dowiadujemy się, że te zdania, które zostały przytoczone, nic nie mają wspólnego z Polską. Natomiast o Polsce jest i to dużo w kategoriach dokładnie mniej więcej takich samych, jakie komunikaty płyną ze strony polskich służb, ludzi, którzy są na granicy, którzy pomagają w tych tragicznych momentach. Jest to jedno wielkie podziękowanie i wdzięczność za to, w jaki sposób został potraktowany i przyjęty.
Mamy tutaj objaw tego, jakie są skutki rewolucji kulturowej, wojny kulturowej w Europie, w Stanach Zjednoczonych, gdzie wcześniej z innych względów udało się ponownie wbić kalkę na temat tego, że Polak to ksenofob, człowiek ciemny, zacofany, który boi się obcych i źle ich będzie traktował. I w tą kalkę, w ten stereotyp tego typu komunikaty się wpisują do tego stopnia, że u nas w Polsce bardzo wielu się dało na to złapać. A może się nie dało złapać, może właśnie szuka potwierdzeń polegających na tym, że ta czarna legenda o ciemnym polskim ludzie jest po prostu prawdziwa. Z punktu widzenia wojny psychologicznej jest to wpisywanie się dokładnie w scenariusze strony atakującej, strony przeciwnej. Ja wiem, że to jest bardzo trudno komuś wytłumaczyć, że nie ma to nic wspólnego z prawdą, z faktami i że należy być ostrożnym wobec takich komunikatów, szczególnie które biją w naszą stronę. Wojna to teatr, to wielkie przedstawienie. Nie należy oczekiwać jakiejś wyjątkowej wiarygodności jeden do jednego komunikacji, która płynie, szczególnie, że w czasach pokoju pod tym względem jest równie źle jak w trakcie, kiedy trwa wojna. Żeby się bronić przed dezinformacją, kluczem jest właśnie własna kultura, przywiązanie do własnego państwa, rozumienie jego interesów, na czym one polegają i z czego płynie siła również militarna państwa, w którym się jest. Jeżeli popatrzymy dzisiaj na Francję, na Niemcy, to tam widzimy, jak potężny jest to problem. Podobnie zresztą w Stanach Zjednoczonych, o czym my zapominamy, że spora część żołnierzy amerykańskich są to imigranci, którzy w zamian za tak zwany paszport, obywatelstwo amerykańskie zaciągają się do wojska amerykańskiego. To bardzo dużo mówi o tym, że nie wystarczają amerykańscy Amerykanie, mówiąc z poprawnością polityczną, na to, żeby wojsko amerykańskie było obsłużone przez własnych obywateli. To jest rzeczywistość, w której funkcjonujemy. Ukraina dzisiaj wygrywa, dlatego że przygotowywała się do tego momentu. Nie jest oczywiście jeszcze sytuacja, w której padły ostatnie rozstrzygnięcia, ale bardzo ważne jest to, czy w tym zmaganiu wojny psychologicznej, właśnie w tym momencie, kiedy jest wojna na wyniszczenie, oni to wytrwają.